dwadzieścia pięć kilometrów od centrum Piły znajduje się agroturystyka Czechyńskie Sioło. Miejsce uwielbiane przez turystów, zwłaszcza kajakarzy, którzy uwielbiają spędzać tu właściwie każdą wolną chwilę. Agroturystyka Czechyńskie Sioło postawiła na współpracę z firmą C O dwa Pro i efekty tych prac znajdują się za moimi plecami. Ale warto przekonać się nie tylko o tym, jak smakuje fotowoltaika, ale również wypoczynek na świeżym powietrzu. Tu ten wypoczynek smakuje idealnie. Przekonajcie się sami, przyjedźcie i popatrzcie.